Tym razem zajmiesz się księżną. Anna Henrietta nie ma pojęcia, czym jest empatia. Jej serce jest zimne, dlatego wyrwiesz jej ten głaz z piersi.
Moja siostra nie mogła tego napisać.
Są na to dowody.
Nie. Nie wierzę. To niemożliwe. Ktoś chce ją oczernić w moich oczach. Nie pozwolę na to.
Spokojnie, Anarietto. Już dobrze.
Trzeba zniszczyć to ohydne pismo, słyszysz? Żeby nikt nigdy go nie przeczytał! Nigdy!
Oho.
Tak zrobię.
A ty wynoś się stąd! To wszystko twoja wina! Wynoś się, słyszysz?
Wszystko twoja wina.